Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w League of Legends. Wita się z wami,
DJ Pallaside.
a także...
Never. Czyli Kiko.
Freshu.
Art.
A
Dobra, chyba Art się wpieprzył na miejsce lata, ale...
Arcie wpierdolił.
<laughs> Ale nie jesteś zły.
Nie, kurwa, wcale.
Dobrze. W naszym teamie Katarina, Kennen, Cho'Gath, Vladimir i Shaco, a w przeciwnym Vladimir, Shantimo, Nocturne i Tristana. O, Tristana facebookowa, więc można ją mocno tutaj fokusować, bo to słaba postać.
Nocturne Ice.
Zobaczymy.
A Wladek się robi w AP, mam nadzieję, nie? W tanka to ja się robię.
No.
Ten Mage.
No.
Ja w AD idę, czy ty chcesz.
Atak speed. Atak speed mi się robi.
Jak dobrze pójdzie, to na teamfightach to w pięciu będą musieli mnie jechać.
No jak dobrze pójdzie, zobaczymy. To idzie za mną z kim?
No właśnie nie wiem z kim iść.
Z Kennenem idzie.
Chyba z Kennenem. To ja z Shaco.
No mogę iść z Kennenem.
Na odległość walczy. Oh yeah.
To ja z Shaco lecę.
Dobra. Shaco.
A jestem ninja, ninja, ninja.
<laughs> Ja przybyłem z planety Ma. Nie, to nie.
O, to będzie pasowało do czego.
<laughs>
To nie pasowało.
Mate.
Ej, teraz powiedz jak Kennen.
Nie, bo Kennen... Ja nie wiem, jaki głos ma Kennen.
Wiewiórka, Teemo.
No to jest Teemo, no to jest... To Kennen to nie może być Teemo, nie?
No ale to jak Teemo.
No Jezu, Nocturne Wood NPC.
To dopiero.
OMG.
Tylko że u mnie się ładował.
O, cicho, gramy ludzie. O, dobra.
Ej, DJ.
Słucham.
Łap. <laughs>
Nie, bo nie złapię. Okej.
Za wysoki.
Dobra, to jest tak, podrzut, to jest pierwsze. Nie pamiętam Cho'Gatha także. Dobra, możemy grać.
Q masz porzucanie.
Pierwsze to jest podrzut.
Co?
Pierwsze to jest podrzut.
Q masz podrzucanie.
No.
No teraz to wiem. No witam.
Odkryłem to mecz temu.
No witam.
No, witam to Rift.
<laughs> Halo.
Ucichła pani.
No właśnie. Obraziła się.
No. No co ty robisz? Weź teleportuj się, tańcz.
Boże.
You can dance.
Siema.
Spadaj.
Puf.
Nie do mnie.
I Teemo oberwał.
Spadaj.
O, Shen też.
Oh yeah.
Shen też. Ale dobra, ej, dobra strona. Papierek.
Ej, on mnie gwałci. Zobacz to. Zobacz, tak mnie goni, DJ.
I co ty mi robisz?
To on mi coś robi.
<laughs> Uciekaj.
Gdzie, kto?
No ten, Shaco, mnie goni.
Ej, Shaco też ci.
Spadaj. Spadaj.
Oh my god.
Co on robi? Michael Jackson.
<laughs> Nie no. O, tak.
Ej, o, minetkę, minetkę.
Spadaj. O Boże.
OMG, ale weź tak.
Ładne powit... Spadaj.
Niewyżyty Shaco, ej.
O, Nocturne.
Wow.
O Boże. Ale...
Ej, luknij na mnie teraz.
Ej, a tutaj Kennen nam breakdance'a odpierdziela.
Breakfast.
Ej, patrzcie, ej, a Cho'Gath tańczy tak, ej, patrzcie. To jest taniec Cho'Gatha, no pozdro.
No, <laughs> pięknie normalnie.
Rzeczywiste.
<laughs> Macha sobie.
Ej, później... Nocturne, lubisz płatki? Powiedz what. No weź mi nie kładź. Spadaj, graj.
Też może być.
Ej, wytypy. Ej, ale on teraz dodał what the fuck.
Nie, what? No o właśnie.
Wytyfy.
Uważaj w krzakach.
Ła, Teemo!
Ej, Tristana, ale będzie kurde ten.
Lubisz to? Yeah!
Weź głos Teemo, a nie udajesz.
Demacja! <laughs>
<laughs> Ninja, ninja, ninja.
Marsjanie nigdy się nie wdają.
Ej, najlepszy tekst Cho'Gatha. Światło parzy mnie.
No, do czego kurde grasz?
<laughs> Woda mi parzy.
<laughs> Nie, ej, światło nie parzy.
Tylko pali.
To jaka fajna zabawa z Władimirem, ja pierdolę. Raz mi za życie,
Władimir V Władimir, o!
Wladek na
Musisz to
raz ja.
Wladka, no.
nagrać.
O, patrz to.
O, halo, halo.
Patrz to.
W ogóle czekaj, tutaj muszę zrobić.
Jakie to walnięte.
Ars, uważaj na siebie, uważaj, bo tam coś kombinuję tylko na ciebie. Dobra, szleciki.
Hopla. Hopla, do góry.
Prawie nocturna.
Ja zawsze jak Cho'Gath mnie podrzucał, nie?
Nocturna?
Anivią, jak Anivią
Tak.
To niech się pojawi.
grałem, to ja latam. <laughs>
No Jezu!
No i tam.
A wiecie, że Cho'Gath się healuje, nie?
Wiemy. Za każdego chwila miniona.
Wow. No, za last hity.
Nie ciekawie. Padam.
Pierwsza krew!
Jaki fart! Jezu, 2 HP, 2 HP.
Wow, ale kozak.
Nice.
No wiem, że mi się udało.
Dobrze.
Zawsze się udaje. Art, ładnie to było, nie?
Tak.
2 HP.
Dobra faza na początek i jazda.
Hops.
No, Nocturne, to Nocturne.
Hops.
O, już się teleportuje.
Cofaj, cofaj.
Jezu, już jest.
O.
Nocturne już wrócił. Zemścić się na mnie.
Dobrze tam Kennen.
Oh yeah.
Jak wam idzie na górze?
Tutaj możemy... Łe, kurde, a się wjebałem.
Teraz to żem jebnął.
Cicho, nie przeklinam, bo znowu będą mówić, że za dużo przeklinamy.
Ach, no dobra, ale to...
No to o mnie mówili.
Tak jak w Minecrafcie, nie? No znowu, nie za dużo przeklinacie.
Ty a... Lat, ty Żydzie. <laughs> Ej, ale Lat, ty tam padniesz, bo on ma więcej HP.
Oj tam, oj tam. No i co z tego?
No to nie masz paść właśnie.
Ale fajna, patrz, jaka fajna faza na podłodze.
No to masz.
Wiem, jaka fajna faza.
Jaka faza, o co chodzi ci tu?
No i takie coś jak ten wali. Uważaj!
Ale faza.
Wow!
Ej, Quicko!
Aha, tak jak w tym.
No i squeakował.
No ten coś tam tak zrobił.
<laughs>
To nie moja wina.
Ale że Tristana was jedzie. No na pewno zabijesz, jeszcze padniesz. No omg.
No na pewno facebookowo, na pewno papier.
No pozdro.
No właśnie widać.
Brawo Shaco. No brawo Shaco.
Brawo, brawo. Ty, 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 ty! Sztylecik!
Ty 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 ty
Co?
Albo dobra, nie.
ty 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 ty. Ty ty.
No, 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 nie.
Trollolololololo.
Stary, ale faza.
Nie troluj.
Po tym zielu.
Trollolololo.
Ej, trzeba to dobić, nie?
Pomóż.
Jak to nam idzie? Ładnie. A na górze? Cienko.
Gdzie jest ten niestety?
Ty uważaj,
Lubisz to.
Góra i...
uciekaj, uciekaj. SS2, jakby co, ale oni chyba na tego, na Shaco polują.
No Jezu.
Szako, szako, szako.
Ile minionów.
Hopla, Timo, do góry latamy.
<laughs>
Impreza!
U DJ-a.
Tak jest.
Lataj z DJ-em, nie?
No. Lataj, lataj z DJ.
Na co?
Gotuj się już znudziło, też lataj. Wszystkie scenki tego lata jak lata.
Aha, chcieliśmy zobaczyć, jak latam, tak?
Próbuję tam naskoczyć na nocturną.
No tutaj trudno jest z tym Nocturnem. Powiem wam.
Dobra.
Bo my tu za łatwo zresztą nie mamy.
To jest Ice Dzień Nocturne.
Bo mamy tanka i jakiegoś buraka papierkowego, który trzyma się blisko turetu.
Ładnie, macie.
U nas, kurde, nas czują bardziej.
Aj, dajcie mi tylko ulti, to się
Ty, szybko, Shaco.
Quiko, jedziemy co na luzie.
najem. Dajcie mi ulti, to się najem.
Miam, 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 miam.
Czekaj.
Ej, many nie ma, ma dwie kropki HP.
Hopla, latamy panowie.
Poczekaj.
Dwie. Wykończ. Wykończ.
Ojej.
Dobrze tam Kennen.
A ja to co?
Dawaj tego!
O.
Dobra, u nas Shaco.
Hopla.
Nie, no nie, to jest niemożliwe.
A, padaj ścierwo, zabiję cię. Nie zabiłem go! Laker!
No i padłeś.
Jaki laker?
Timo cię jedzie.
No nie jedzie Timo, tylko wiesz ile on miał HP?
W ogóle co my Shaco robimy?
No 3 HP.
3! Jezu, jaki laker. To się teraz trochę dół.
A u nas też po ten, kresce HP uciekli, nie?
No kresce, a u nas... No ja miałem 3 HP na Teemo, no.
3 HP. To jest Timodaj.
Co to jest 3 HP, ej?
No, w sumie to jest nic. Minion. By to zabrał.
To jest normalne.
To jest pikuś normalnie, ja ci powiem tyle.
No.
O kurde, ale wejście.
Jeszcze Teemo taki papierkowy, ej.
No trudno. I przeżył. Przeżył to uderzenie. Wow, wow, wow.
Światło. Parzy mnie.
Wow, ale kozak.
Hopla! Ja ćwierć HP prawie Teemo biorę.
I chodź, cofniemy ten Shaco, chodź, cofniemy po HP i weźmiemy go. Ja cofnę po poty.
No zaj...
Ej, wytyfy Tristana.
Właśnie nie mogłem ci powiedzieć, bo ona znikła.
Świetnie, ej. Fajnie, fajnie, że się na mnie fokusują, nie?
Teemo ciedzie. Teemo ciedzie.
No
Kennen, co ty robisz?
ej, wiesz co mi...
Teemo ciedzie.
Dobra, ja z tobą lat nie będę dyskutował.
Teemo ciedzie.
Nie dajesz rady Wladimirowi, a mi tu będziesz mówił.
Ej, no jak?
<laughs>
Ej, oni się zamienili, czy co mi się
Nieciekawie.
Mam 1-1, on też ma 1-1.
wydaje?
No, który mocno naciska.
Strasznie mocny jest, strasznie.
Już nie mówię, kto fiduje. Czogat 02.
No i co?
Dobra, spokojnie. Bez nerwów.
Daj mi się najeść, to zobaczymy, co będę robił, dobrze? Jestem...
Opierdział.
No sorry, jak mi ej, Shen wlatuje z jakimś stunem i...
No, to jest obalone. To jest ten, tańcz, nie?
Turet mnie zaczyna atakować.
Nie, to jest prowokacja.
Ej, on w krzakach siedzi?
Nie wiem, zobaczę.
No weź, zobacz.
Nie.
A... Nie, nie mówiłem do ciebie, Jay.
Aha.
<laughs> Szako, zobacz krzaki tym swoim niewidzialnym czymś.
Pozdro.
Spoko. Nie, myślałem, że bo tu Shen był ej, u nas też i się schował.
Drugie. No mam ulta już jakby co. Biję szybko tego ulta, jedziemy.
No.
O jest. W ogóle Tristana gdzieś nie... A, on idzie.
Hopla, Teemo, lubisz pół HP?
Ej, gdzieś poleciał.
Ojej.
Darkness.
Na mid. Co on to zrobił? Użył ulta, jest na dole, nie?
<laughs> Może nie widział.
Kurde. Ej, ty, robimy coś? Mam ulta.
Bulbazaur.
No. Tylko nie.
Ignite'a i Flasha.
Dalej, bo ja chcę Teemo się zemścić. Na Teemo.
Ej, jest też.
Hej, to ja za 2 sekundy wracam. Mam telepa.
O ja! Kurde, farciarz.
A SS u nas.
No i Władek.
U nas SS.
Mhm.
No, u mnie Władek.
U nas... A, Tristana u mnie znikła też.
Ale Władek był z tego.
Aha.
AFK, bo ma szósty.
A, no i Tristana się za ten, zamieniła z nim.
Ta.
Dogadują się ładnie.
O, Kennen.
Pewnie też, pewnie Escape Club też.
Cześć.
Ale pewnie mnie zgankują, tak myślę.
Tak.
No, uważaj, nie ułatwia się Nocturna.
No patrz, ile Teemo HP. No jak ja to...
Jest Nocturne, ale Tristana nadal nie ma. Wow.
Dobra, Shen ci tam sam nic nie zrobi. Łe, mam ulti. Haps, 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 haps.
Dobrze, najedź się i dawaj tanka.
O, miam, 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 miam.
Ale urósł.
Ej, ty Szako, dawaj po turetę mi już lać. Nie ma sensu tako.
O, patrz, co on ma.
Wiem.
Jakiegoś stuna, co to jest w ogóle, no.
Jak on to robi?
Ale co?
A, to jest ten, wjeżdża ci ten, bo ulepszyli go, nie?
Ulepszyli go.
Kiedy?
Na odległość może to walić, ej.
No nie, że teraz ci tak... Nie, gdy ci wjeżdża tym, to teraz taki stun się łapie.
To mega lipa.
No mega, mega.
No nie ulepszyli go, tylko to już zawsze było.
Nie, to nie jest stun, to jest prowokacja.
Nie było tak.
Że go
On nie miał
Prowokacja?
atakuje.
stuna.
Nie było tak, nie było, nic nawet nie waliło.
Nie, no nie było.
No właśnie, grałem tym.
Ale stuna nie było, on tylko tego. On ma...
A teraz wali stuna.
O, jaka szkoda.
Wow, Wladek, pozdro.
Dobrze.
Ej, ale miniony ładnie tego tureta zjechały tu już. O, teraz na przykład stun nie wszedł. Znaczy to nie jest coś jak stun, bo to taka pomarańczowa się wokół ciebie.
To jest prowokacja, Rammus też to ma.
A no to nie możesz skilla użyć, uszyć się.
Ciśnie to i facet cię atakuje przez parę sekund.
No tak.
Nic nie może zrobić.
Aha.
No to właśnie, to też Ramos ma, no. Report, report.
For. <laughs> Napisz, będę udawał głupiego.
No to on chyba mam Nocturna.
No chyba tak. Nie, on też się ma, nie?
Masz ulti, Pikos?
HP, on uciekł. Mam. Zawsze mam.
Ej, ej, ej.
To zrób plecy, to obgadamy, nie? Wejdź do krzaków, ja szybko skoczę na nią, żeby nie widziała cię.
Jedz ich.
Jeszcze.
Jeszcze nie.
Ała, ej, bo mnie cisną.
Teraz.
Ona ucieknie ten skok.
Dobra, ej, bo musiałem tu splashować.
No. I zaraz skoczy, zobacz.
O, Nocturne.
Skoczy, o, widzisz?
Hardo.
Ale mam dużo HP.
Może zgankujemy na którą? Może jak myślicie?
No i mi zaraz zrobi darkness.
O nie, Władek sobie daje radę.
I będę miał, nie?
Kto? Nocturne?
No.
Nie doleci.
No zobacz, on ci nie zrobi Darknessa, bo zobacz, jak go ja zjechałem.
No strasznie go jedziesz tam.
Czemu Nocturne z nami idzie, a nie Tristana?
Ej, Shen do nas się teleportuje, co się dzieje?
Zobacz.
Jak cię do was się teleportuje?
SS Shen.
No właśnie, jest już u nas, dobra, live. Macie jednego, teraz Timo macie, papierek.
To Timo został sam, łe, ty, on jest słaby! Ja go podrzucę i go jem od razu.
Mam go.
No to dawaj.
Szako, zawołaj go tutaj. Zawołaj ich tutaj, Szako.
Czekaj, kombo.
Ty czekaj, Kennen, masz stuna?
Ładnie.
Mam, wszystkie skille użyję i stun.
Dobrze.
Na plecy na skok.
Bardzo dobrze, będzie akcja. Tutaj też będzie akcja. Mam... No gdzie ty lecisz?
Cofnij.
On uciekł tam.
Cofnąć?
O.
Dobra. Są w kakach dwóch.
Timo, come closer.
No niech tu podejdą.
Dalej, dalej.
No i za dwa... Kurde, ulta mi zwalił.
<laughs> Zwalił ci ulta.
No, kurde, znaczy jak to ci powiedzieć.
Ale
Zgasił mi ulta.
<laughs>
idiota, ale Timo głupi. Ale Timo jest głupi, nie?
O my god.
<laughs> Wiesz, to było proste jak...
Zgasił mi ulta. Zabij ją! Dobra, uciekła. A dobra, dobrze było, nie?
A czemu tureta zostawiłeś, Kennen?
No bo ma mało HP.
No jaki łeb.
Się już nie tłumacz.
Shin padł już tam, jakby to. Więc może do was wracać, uważajcie.
Łap.
Dobra, no. O, dzięki, dzięki.
Co?
No,
Ale Vlad jest z tego, opuścił rozgrywkę.
no to Wladek.
To włas opuścił.
Ej, dlaczego jak ja nagrywam odcinek, to zawsze ktoś musi zliwować?
No tak jest, bo się boją, bo to widzą DJ już od razu, o nie.
Aha, no.
Będę na YouTubie.
To już któryś raz.
Nie będę robił wiochy, nie?
Wstyd. No wstyd, wyjdę już lepiej.
<laughs>
Bo będę na YouTube.
<laughs> No i pojadą mnie. No pojadą mnie i będzie wstyd.
Ale nie, no poważnie, ej. Nagrywam i wychodzą.
<laughs> No większość wychodzi, nie? Jak tak oglądałem.
A nie, no to...
Uuu, nie Shen!
Ej, to...
Ej, co tam się dzieje z Nocturnem? O co biega?
Ej, wy ty w Nocturne.
No se stoi, bo się mnie boi.
Wytyfy, ty się stoisz tako...
Nocturne! Ja idę na niego.
No, Nocturne się stoi z tamtej strony.
Ej, Shen, help!
Ej, ja Nocturna...
Ej, na pewno cię nie widział, Shaco.
To
Help me!
Ej, daj Nocturnowi podejść, ty.
Ej no, wyjazd!
No to nie.
Nie wiem, co by tam...
Ej nie, oni tam mają wardy. Oni mają wardy, bo widziałem, jak Tristana stawiała.
Nie wiem, co by tam... Ej, tutaj nie wiem, co by tam... Ej, idzie do was ta malutka.
Hops.
Jak ona się nazywa? Trana. Art, dawaj ją!
Tristrana.
Jedźcie go! Łe, jedziemy go.
Yummy!
Czekajcie, moment, mam telefon.
Musisz. Shaco? Ki.
Ale jestem malutki.
czemu dobije?
O!
Oj.
No to teraz wstyd będzie jeszcze gorszy, jak będzie
Ale
DJ, umiesz tak?
siadał.
tam się nie nachyluje.
Szósty level, nie? Gdzie teraz jeszcze...
Dobra, się cofam.
W ogóle... Co tam się dzieje nam idzie? Trzy osoby?
Co?
<laughs>
Patrz, ej, mówcie kiedy SS, bo my tureta bijemy, mówcie kiedy SS od razu.
A co? Co ty
Ej, wow, czekaj! Wow, wow, wow.
Już nie uciekniesz. No pomóż.
Co on mi wali? Co za OMG normalnie. Wiesz, że moglibyśmy... A nie, Teemo jeszcze. Teemo daj. <clears throat> Mam ulta, nie? Uważaj.
Ten turret ma tak mało. 100 HP ma. 107.
Turen? Nam idzie?
W środku.
To mógłby ktoś wejść i po prostu rozwalić go, nie?
Potrzymacie trochę górę? Pójdę na dół.
My tu dół bronimy, czekaj, zaraz ci pomogę, Shaco.
Nie, miało na tego Noctura.
No może coś przyjść, Władimir, o właśnie, i zrobimy ganga, nie?
Jestem.
Patrz, wyszedł.
Co się stało się, panowie?
No nie idź, to padł.
Nic się nie stało się.
Bo ja to na midzie pomagam, cały czas tak klikam, myszką klikam.
Wygrywamy.
Na górze idź, ej, na górze patrz, najesz się.
Vlad przyszedł.
DJ, najesz się na górze.
No tak.
Aha, właśnie, ja minionów nie wiem dlaczego. Bo się zagadałem.
Właśnie nie wiem właśnie, nie?
Zagadałem przez telefon.
Idź na górę.
Mhm.
4 staki, jeszcze dwa.
Dawaj, on ma...
O, ale teraz się kolego tutaj wrypałeś.
Zaraz ulta będę miał, czekajcie, jest 10 sekund.
No i trzy.
No ale Lux.
No i ucieknie.
Jezu, ile grzybów.
Przeżyje to.
To co?
Przeżył.
Patrz, już mam prawie całe.
Oni na pewno dużo mi zrobią.
Kurde, niech puszują, nie ma sensu koło tureta, nie? Chodźcie tutaj, o.
Dobra, ja bakam.
Bakam.
Ja z ulta mam jeszcze mogę.
<laughs> Ja bakam. Ja tabakam.
<laughs>
Ej.
Ty, Vlad! Vlad cię bije!
No co za burak, no.
Co?
Dajcie mi się zrekolować, jakie nopsy.
Daj HP. Dzięki.
Intimo ci dał HP? O, jeszcze coś więcej.
No tak. Nie, on mi wziął, a ja się zregenerowałem.
650, mało.
Czekaj, weź tu grzybek jest, wejdź go, wejdź. La, nie! Uważaj, nie tu.
Daj, daj, dzięki.
O. <laughs> O 100, Jezu.
Daj, dzięki.
Kurde, ty zaraz zabijesz tym.
No tak.
Co? Łe, kurde, przez ciebie B zamiast spację.
No sio. Daj, dzięki.
O, złapałem, złapałem, zjadłem.
Smacznego.
Mhm.
Masz jeszcze trochę elektro.
Yeah. Czekaj.
Ej, bij tam z ultem.
Nara, giniesz.
O, już padnie.
Minionca se zjem.
Już padnie.
Ham, niam, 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 niam.
Ta.
O Jezu, co ty szak zrobiłeś?
A co wy robicie?
Fail zrobił.
Dobra.
Daj.
Chciał go dobić.
Jakie łby?
Co się tam dzieje? Panowie.
No nie, chciał go dobić, ale padł.
No ja zabiłem, oni chcieli na hama.
Bo będzie wpierdziel.
Padaj.
Ojej.
<gasps> Bekaj!
Owal.
Ja się nie chcę bić. Chociaż, że ma...
Dobra, ginę.
Dobra.
Kennen, co ty robisz?
Łap!
Sorry, chciałem ci pomóc z ultem, ale myszka mi padła, nie? Muszę trochę tak się wstrzymywać.
O, Nocturne, siema.
Witamy Ice.
No po co mi chcieć pomóc?
Ice Noctu.
Sorki lat.
Dziękuję.
Ale kolega ma HP, ale kolega ma HP, u.
Dobra, chuj. Sam się wpierdolę.
<laughs> Już pół nie ma.
Już kolejnego nie ma. Ja bym go zjadł.
I zaraz znowu przyjdzie.
Ej, ja mam ulti.
I zaraz... To dawaj go.
Oj, ty, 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 ty. Lepiej uciekaj.
SS. SS z dołu.
Boom.
Hopla, Timo, do góry latamy.
I believe I can fly.
Latamy. Halo, halo, panowie, może pomożecie nam idzie.
No jasne.
No to już lecę.
Halo, halo, Jurku.
Halo, halo, Jorko, halo, halo, Franku. Czy my słyszysz? Może to jest Timo?
Nagroda do wygrania. No to jest DJ-em. Możesz wystąpić.
Dobra, zjem ostatniego miniona. Albo nie, zjem jego.
O, jaki ult.
Auć.
I, ej, Tristane!
Ale.
Jaki laks. Mniam.
Czekaj, Shaco, ty! Aha, myślałem, że to nasz Shaco, nie?
Głupie.
Się wystraszyłem, ej. Że się tak rzucił. Biedactwo zginie teraz.
Ej, Timo tam na górze sam se defuje, tak jedne, takie małe.
Wladimir Kon...
Nie śpiesz po niego.
Tak, tak, tak.
Wow, Nocturne, ej. A jak...
Dziękuję.
Ej, wiecie, że ja tam zaraz się z ultem wbiję, ale no nie wiem jak.
Ja kolegę...
<gasps> Timo, Timo!
Ninja!
W ogóle nie zdążyłem na...
O, ninja, ninja. Ninja Nocturne tutaj padnie.
O, flash!
Sflashował do Dragona, sflashował do Dragona, obejdźcie go bokiem.
Flashnął się tu. Do Barona. Tutaj jest, tu jest.
Balona.
Uciekł. W którą stronę?
Szukać go, szukać. A w baronie się nie schował?
Jest,
Nie, bo dawał
A raczej nie.
uważaj, dawaj go, dawaj go!
tu swój pierwszy skill, żeby szybciej pobiegł.
Nie.
Może obejdę przy niebieskim.
Ja cię kręcę, dobra lipa. Uuu,
Ojej.
Wow, ale mi się...
Tristana.
Da ulti. To jest jej ulti.
Ninja!
Ej, wejdźcie tutaj, patrzcie nam idzie, jakie HP mają. Jakby tam wbił może, nie?
Mhm.
Ach.
Ej, Shen poszedł na blue. Shen poszedł na blue buffa tam w stronę.
Dobra, mam ostatniego tego. Oj, Tristanka, biednactwo.
Oj, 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 nic nie widać.
Oj, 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 oj. Nocturna! Nocturna!
A!
Aleś mu pomógł.
O, Jesus! Nie, mnie tu już nie ma. Przykro mi.
Ej, ja go nie Nocturna!
Timo. Timo mnie zabił.
O kurde.
Ojej, ojej, padę, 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 padam.
Nie. Tak. No ja też padnę.
Padam.
Zjedz go!
Podali się!
Oj, oni też padli.
Łeee,
Ej, to słaby mecz
Nie padł.
ale
był.
Za szybko.
lipa.
Macie szczęście. Miałem z dziewczyną
Co
Słaby mecz.
rozmawiać o 19.
Dobra.
Opłat?
Ale fu.
<laughs>
Dobra, ja też się wyrobiłem.
Dobra, w takim razie co?
Fuksiarstwo.
Ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania and thumbs up. Komentował DJ Pallaside, a także...
Never.
No.
Flashu.
Mhm.
A tamta ostatnia osoba się nie pożegna, dobra.
Ars.
<laughs> Okej, jakieś dwa słowa do tego meczu, proszę.
Słaby.
Było zajebiście.
Nudno jak chuj.
Słaby.
Strasznie.
Znaczy nie, to mecz był ogólnie spoko, tylko oni tam byli No.
Kurde. No. Mogliśmy to jeszcze było, mógłby fajniejszy być.
Easy.
Dobra, nic. W takim razie trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego odcinka. Znaleźć dziewczynę? <laughs> O 18 wiesie. Wytyfy, ej, wytyfy.